Cześć widzowie, ja jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów, a w dzisiejszym odcinku znowu o amunicji i znowu amunicji tureckiej. Ci, którzy nie widzieli, bardzo polecam, żebyście rzucili sobie okiem na inne odcinki, które pojawiły się, mianowicie chodzi o recenzję amunicji dziewięć milimetrów Luger w kalibrze dziewięć na dziewiętnaście, oczywiście stupiętnastograinowa amunicja w stalowych łuskach, która wyszła powiedzmy dosyć wyjątkowo, i sześćdziesięciopięciograinowa wersja z pociskami przeciwrykoszetowymi, to są e, ze spiekanego proszku pociski bardzo lekkie. Ta amunicja e, oczywiście pochodzi z Turcji. Amunicja, którą dzisiaj się zajmiemy, to też jest amunicja turecka firmy Z S R. No, no i przede wszystkim najpierw warto, warto by zacząć od tego, co to jest w ogóle za producent, dlatego że ja sam nie mogłem tego ustalić. Szukałem w internetach jakichś dokumentów rejestrowych, czy jest to spółka, której właścicielem jest Skarb Państwa y, Turcji, czy też może jest to firma prywatna. Jak zacząłem kopać po dokumentach, okazało się, że na ich stronie gdzieś tam są różnego rodzaju certyfikaty i jeden z nich podpisany był bardzo znajomą nam nazwą Sarsilmaz, czyli jest to po prostu spółka córka koncernu Sarsilmaz, czyli koncernu produkującego broń w Turcji, również dla wojska i dla policji. Broń na rynek cywilny tej firmy jest również sprzedawana w Polsce i Z S R jest spółką, która do tego koncernu należy. Amunicja tej firmy była sprzedawana już wcześniej na innych rynkach europejskich oraz na rynku Stanów Zjednoczonych i wiąże się z tym pewna historia, ale do niej dojdę na samym końcu tego materiału. Jak ta amunicja strzela? Otóż ja przestrzeliłem ją z pistoletów, trzech pistoletów, czyli C Z-ki dużej, C Z-ki małej, z pistoletu Arcon również nią strzelałem, strzelałem nią z dwóch P M-ów. Mówiąc krótko, poza jedną fajką, jeżeli chodzi o celność i skupienie, powiedzmy, że jak dla każdej typowej, wziętej spółki amunicji dziewięć na dziewiętnaście fabrycznej produkcji, nie reelaborki, czyli w tym departamencie nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Amunicja niestety dosyć mocno brudzi broń. Jeżeli porównamy sobie na przykład łuski e, Seyebelo albo ekstremalnie czystego Fiocchi, e, no to zobaczycie, że e, niestety w amunicji Z S R tego, e, tego nagaru, tego osadu powstaje znacznie więcej, także broń po prostu będzie musiała być solidnie ponieczyszczona, aczkolwiek producent w materiałach deklaruje, że spłonki w tej amunicji są niekorozyjne, w związku z czym no, nie macie powodu, żeby robić to natychmiast po strzelaniu, bo coś wam zardzewieje. Natomiast no, liczba tych osadów, ich ilość jest stosunkowo duża. Tak dochodzimy do prochu. Jeżeli chodzi o proch, to wizualnie wygląda on dokładnie tak samo jak proch, który znalazłem w amunicji innej tureckiej, czyli Z S R, więc e, Sterling, przepraszam, w związku z czym mogę podejrzewać, że ten proch pochodzi od jednego producenta. E, Za chwilę zobaczymy, jak on się spala. Na wolnym powietrzu oczywiście te pozostałości nagarowe nie są reprezentatywne dla tego, co pozostaje po spaleniu go w warunkach ciśnieniowych. Natomiast zobaczymy sobie, czy nas nie wkurza, czy nie śmierdzi. Jeszcze mówiąc chwilę o prochu, on jest podobnie jak tamten proch w Sterlingu, wykonany w takiej, nazwijmy to, niezbyt wyszukanej technologii produkcji, dlatego że ziarna są różnej wielkości, są różnego kształtu. One w większości są takimi spłaszczonymi placuszkami, natomiast są takie bryłki, zdarzają się ziarna większe lub mniejsze. Są producenci, wśród których ziarna prochu są po prostu idealnie takie same. Proces produkcji jest tak zunifikowany, że, że ziarno po prostu jest jedno do drugiego podobne. Tutaj tego nie mamy. Jest to po prostu taki generyczny, nazwijmy to, przemiał o jakiejś tam gradacji od małych, średnich aż do takich największych, więc, więc proch powiedzmy jakości przeciętnej. Zobaczmy sobie teraz, co będzie, kiedy go spalimy. Nie podejrzewam, żeby było jakoś bardzo różnie w stosunku do Sterlinga, ale upewnijmy się. Wizualnie spala się bardzo podobnie, to znaczy kolor płomienia, zapach, który wytwarza, jest również niedenerwujący, nie jest to przykry jakiś gryzący zapach. Pozostałości dostało, zostało dosyć sporo, ale tak jak mówię, to w wolnej atmosferze jeszcze o niczym nie przesądza, natomiast zakopcenie łusek pokazuje, że, że jednak ten proch nie spala się najczyściej. Jeżeli chodzi o pociski, absolutnie nie ma o czym pisać do domu. Klasyczne F M J-y, zaciągnięte płaszczem od części czołowej, z tyłu mamy otwartą część, przez którą prześwituje nam żywy ołów, czyli jak w każdym innym pocisku każdej e, typowo spotykanej amunicji pełnopłaszczowej. No i jeżeli chodzi o spłonkę, e, również spłonka wizualnie nie przedstawia żadnych wątpliwości. Te spłonki wszystkie we wszystkich rodzajach broni u mnie w stu procentach odpalały, nie było żadnych problemów z ich trudnością z ich zbiciem, także tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Ciekawe rzeczy zaczynają się, kiedy dojdziemy do łuski, ponieważ okazuje się, że z pudełka wyjąłem dwa różne rodzaje łusek. Ja je na roboczo nazwałem chudą i grubą, dlatego że po pierwsze różnią się samym biciem. I to był w ogóle powód, dla którego zacząłem podejrzewać, że to są dwa różne elementy. Czyli mamy łuskę z takim biciem, nazwijmy to grubym, takimi takim liternictwem, które jest głęboko dosyć wbite, ono jest takie, ma powiedzmy rozmyte krawędzie. I to jest łuska, którą ja roboczo nazwałem gruba, ale jest jeszcze drugi rodzaj łuski, czyli łuska cienka, czyli te bicia są, tak jak widzicie, takie bardziej subtelne, płytsze, lepiej zaznaczone, lepiej zarysowane i właśnie w jednym pudełku amunicji był miks. Nie zebrałem wszystkich łusek, ale to wygląda mi na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt niemalże, bo w, w tej próbce, którą gdzieś tam odgrzebałem, było ich niemalże tyle samo. I teraz najciekawsze rzeczy się rozpoczynają, kiedy położymy je na wadze, ponieważ zazwyczaj, tak jak pewnie wiecie, porównuję łuski pomiędzy producentami, żeby zobaczyć, ile materiału zostało na taką łuskę spożytkowane. Łuska do dziewiątki dobrych markowych producentów typowo waży około sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden grainów, Seyebelo czy, czy Fiocchi to są tego typu masy. I łuska cienka, czyli ta łuska, nazwijmy to z tym płytkim biciem, również waży około sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden grainów, zależy od egzemplarza, który weźmiemy do ręki. Natomiast ta łuska gruba waży aż sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć grainów i jest to bardzo powtarzalne, czyli jest to łuska po prostu wykonana w innej technologii, nie wiem, na innej taśmie, przez innego producenta, no bo różnica powtarzalna dziesięć procent jednak w przypadku takiego, takiego materiału jest to dosyć sporo. Te łuski, one akurat w mojej broni zachowywały się tak samo, natomiast no jest to pewnego rodzaju wątpliwość, jeżeli by zależało Wam na jakiejś sporej powtarzalności takiej amunicji, no to niestety w przypadku zastosowania dwóch dosyć znacząco różniących się komponentów, niestety ta, ta amunicja może zachowywać się w sposób nieprzewidywalny. U mnie akurat, jeżeli chodzi o tarczę, nie było specjalnie tego efektu widać, natomiast sam fakt, że producent miesza łuski z dwóch różnych technologii w, w jednym produkcie, no jest powiedzmy dosyć niezwykły i mnie osobiście trochę to zaskoczyło. Sumarycznie można powiedzieć, że jest to w porządku produkt za tą cenę, za którą jest sprzedawany, ponieważ ona w tej chwili w sklepach pojawiła się w cenach, nazwijmy to, e, tych solidnych, nazwijmy to markowych elaborek, e, które są w Polsce sprzedawane. E, nic specjalnie jej nie dolega. Nie wiem, jakie są wasze doświadczenia. Gdzieś tam czytałem, że niektórym zdarzały się na niej jakieś zacięcia czy faje. Spaliłem w sumie tego dwa pudełka, więc nie jest to jakaś ogromna ilość. Natomiast, tak jak widzicie, efekty przyjrzenia się komponentom powodują, że no, trzeba po prostu traktować tą amunicję jako taką, nazwijmy to, może trochę lepszą elaborkę. Na samym końcu jeszcze historia dotycząca amunicji Z S R, która sprzedawana była na rynku Stanów Zjednoczonych. Otóż tam była dosyć poważna afera, ponieważ co najmniej cztery sztuki udokumentowane, cztery egzemplarze broni zostały zniszczone przez amunicję Z S R, z tym, że w kalibrze trzysta osiem. To jest bardzo ważne.
Ja w Polsce trzysta osiem Z S R nie widziałem nigdzie w sprzedaży, nie wiem, czy ktokolwiek ją importuje, czy ma takie plany. Sprawa dotyczyła konkretnej partii, był to lot zero piętnaście, która została przez producenta wycofana z rynku. Wiem, że nawet oni się gdzieś tam później ugadywali, jakieś rekompensaty pieniężne za zniszczoną broń właściciele mieli otrzymać. Nie wiem, jak to się skończyło, natomiast firma miała taką wpadkę, że po prostu bardzo nierównomierne naważki po rozcalaniu tej amunicji okazało się, że naważki latają sobie w niej o plus minus trzydzieści procent. To jest absolutnie nieakceptowalna wartość. Ja w dziewiątce tego nie zaobserwowałem. Rozcaliłem trzy sztuki, strzelałem z niej, powtarzalność była, powiedzmy, satysfakcjonująca jak na tego rodzaju produkt. Natomiast no, trzeba mieć w pamięci, że taką wpadkę firma niestety zaliczyła. Miejmy nadzieję, że w przypadku amunicji dziewięć na dziewiętnaście się to nie powtórzy. Jeszcze jako ciekawostkę podam, że amunicja produkuje oczywiście, amuni-, firma produkuje amunicję na potrzeby NATO. No i ta dziewiątka występuje u nich przynajmniej w ofercie produktowej w dwóch odmianach, czyli taka klasyczna, jak mamy tutaj na stole, zwykły treningowy F M J, i mamy jeszcze wersję, w której zarówno spłonka, jak i kula uszczelnione są lakierem. Ja tej amunicji w Polsce nigdzie w sprzedaży nie widziałem, nie wiem, czy ktokolwiek ją sprowadza, natomiast ta amunicja, którą tutaj mamy, czyli, czyli ten F M J, z, że tak powiem, z gołą spłonką i, i pociskiem, zachowuje się tak, jak się zachowuje. Komponenty są takie, jakie są, więc ja bym powiedział, że za cenę laborki można się nad tą amunicją do celów treningowych pochylić. To wszystko w tym odcinku. Cześć!